Oberschlesien ist mein liebes Heimatland.
Witōm we Byndzinie. Ja, we Gorolyji. Chopie, ty żeś ôgup? Czamu jeździsz do gorolōw? Przeca to je ŚLŌNSKลํ RAJZA, a niy gorolskŏ rajza abo polskŏ rajza. Co ty, chopie, robisz? Zarŏz to wōm wytuplikujã, bo my niy sōm tu, żeby zwiedzać Byndzin, ino przijechali my tu na zlot klasykōw. A na zloty klasykōw jeżdżymy tyż poza Ślōnsk. Byli my na Garbojamie, we Małopolsce, za Bochniōm i sōm my piyrszy rŏz tu ze rajzōm we Byndzinie, bo tu ôdbywŏ sie klasycznŏ niedziela. Zarŏz pokŏżã wōm klasyki na targowisku byndzińskim. Znikŏ zamek, pojawiŏ sie targowisko. Jadymy. No i sōm my na targowisku. Mōmy Chrobŏka i mocka autōw, kere zarŏzki wōm pokŏżã. Byli my tu kedyś Faworytkōm, Beczkōm my niy byli, a Kyfry my sōm piyrszy rŏz. Zaprŏszōm. Naprŏwda je mocka fajnistych aut. Wszyskich wōm niy pokŏżã. Bōł tyż Tyski Ruch Klasykōw tu. Ślōnsko-Zagłębiowskŏ Sztama. A my pōdymy ku jakimuś ciekawymu autowi i zarŏz pogŏdōmy. Swoje stanowisko mŏ tyż Rudzkŏ Rajza. Pozdrowiōmy chopōw. No, Cinquecento już jako ta klasyka robi. Polonez A tu tyż. Wiync jak mŏcie Cinquecenta, to niy sprzedŏwejcie, bo zarŏz bydōm take cyny jak maluchōw. Mōmy tyż znajōmego Zaporożca ze dachu Supersama, ze Ukrainy na sowieckich blachach jeszcze. To je endemit, naprŏwdy. Naprŏwdy je mocka ludziōw. Tu sōm food trucki, można coś zeżreć. Tyski Ruch Klasykōw. Mōmy fana. Szkoda 120. Tu Citroën BX wjeżdżŏ. Naprŏwdy październik, ôktober, piyknŏ pogoda. Tu co niedziela sōm, co miesiōnc sōm zloty we sezōnie i to je pożegnanie sezōnu, bo za niydugo już listopad.
Tu mōmy richtig rarytas, Ford Model T z 1914 roku, 107 lŏt, 22 konie, 2,9 litra motor. Słuchejcie, no tu takigo auta, no nikaj niy zobaczycie, ino tu na zlocie, już chyba kolejny rŏz. To je richtig endemit, klasyk, jakigo żeście może mono nigdy we życiu niy widzieli. 107 lŏt, Ford Model T, auto, kere w Ameryce było takim piyrszym autym dlŏ ludu. Podziwajcie sie, bo to je, można sie ino podniecić. Prŏwda, fajny fajer, bo za mnōm tyż scyna. Niy wiym, eli bydōm jakeś kōncerty, abo już były, ale naprŏwdy warto wpaść tu do Byndzina na targowisko, bo sōm take auta, żeście widzieli, tyn Ford T i rarytasy. Zobaczcie, co tu jedzie, chyba Cadillac jakiś taki już, no, lata 90. abo coś. Atmosfera, mocka ludziōw. No tu je tyż Käfer, ale widać, że nowszy, bo już blindy inksze, ze zadku tyż mōmy inksze blindy. To już na pewno niy ma 67. rok, ino po 67. To bydōm lata 70. Käfer, a ôbok Mercedes W123 beczka, ale topowy 3-litrowy motor diesla, my mieli 2-litrowy, wiync nasze ôbecne i byłe auto, a ôbok mōmy już Balerona, to mocka tego je i amerykański Chrysler. Tam wojskowy GAZ ze 70. lŏt, a tu widzicie Wartburga, mono nasz przyszły klasyk, nasze przyszłe auto. Starzik mioł Wartburga, ale kombi, Tourist i biołego. To je take spōmniynie za bajtla i tyn klang motora, tyn dwusuw, tego już niy ma. A tu zobaczcie, motocykl z bocznym wōzkiym. Tyż mi sie to fest podobŏ, żech pokazywoł wōm na ôstatnim filmie ze zlotu we Gleiwitz w Europie Centralnyj. Zobaczcie, jaki srogi Packhalter mŏ tyn amerykański Chevrolet, a ôbok możecie sie kupić amerykańske tabule, tam sprzedujōm. Piknik naprŏwdy trwŏ w nojlepsze. Zaprŏszōm kogoś, fto by chcioł na bezrok sie z nami wybrać tu, bo my tak troszka usamotniyni. Wszyjskich kamratōw i kamratki zaprŏszōm. Dwa puklocze, jedyn ze lŏt 60., jedyn ze 70. Tu możecie sie porōwnać, jak to wyglōndŏ.
Beczka 2.2D, tyż rzadki model, bo krōtko robili. Troszka można żałować, że my sprzedali ta beczka, prawie jak nasza. Biŏłŏ ino troszka inkszy motor. Jakby to do igły tak nasze doprowadzić. Troszka chyba żałujã, żech sprzedoł. Jedno Porsche, drugie Porsche. Tyn sōm kōnstruktor, Ferdinand Porsche, tyn, co projektowoł kefry. Tu mōmy stanowisko Last Auto. Niy wiym, jakie to je Last Auto, szrajbnijcie. Do autobusōw. Tu mōmy Ikarusa, ale tego krōtkigo, niy przegubowego i tam jeszcze drugigo. To zarŏz pokŏżã. Można sie tu wleźć rajn i siednōńć za kołym. Tu. Te gangi <laughs> zabŏdzajōm. Widzicie, jakie srogie. Pōdź, pōdź, pokŏż.
Ale on szedł na tym miejscu, co
Zobaczcie. Ta linkera. Jakie gangi, zobaczcie. Pierōnie.
Te fotele zostały, ale one były całkiem inaczej ułożone.
Cołkiym inakszyj niż w normalnym aucie. Chciołbych takim jechać. Pozdrowiōm Adama, bo mioł ôkazyjõ ôstatnio jechać. Jŏ bych tyż chcioł. Adam, załatw mi. No jeszcze niydŏwno takim Jelczem było można normalnie jeździć. No, jŏ takim jeździōł autobusym, a terŏz zobaczcie, klasyk. Nasze bajtle już tego niy bydōm pamiyntać ze drōg, ze cestōw. Tu widzicie puklatŏ Warszawa. To je tyż rzadkość, bo już wiynkszość sōm sedany, a tu Chrobŏka cabrio. To je już tyż coś. Ino cabrio wyglōndŏ fajnie, jak je ôdewrzōny. Zawrzyty to już niy wyglōndŏ tak fajnie, bez to jŏ niy chcioł cabria. Poza tym cabrio sōm już pierōnym drogie. No i zaś mōmy beczka i puklŏcza. Ôbok siebie były ôbecne nasze auto. Mocka mōmy tu właśnie tych beczek i kefrōw. Tukej mōmy zlot klasykōw, a tu mōmy targowisko i tyn Polonez niy przijechoł na zlot, ale na targ coś wypakować. Mono tu jeszcze coś znojdymy ô tyj porze, ale tak radzã wczaśnij troszka przijechać. Mōmy kole 12, ja? To tak ô 9 myślã, że wiyncyj ônych, bo terŏz tu już sie zbiyrajōm, ale przejdymy i zobaczymy.
Tōż, roztōmili, żegnōm sie z wami ze tego targowiska we Gorolyji i zaprŏszōm na bezrok. Mōm nadzieja, że tu cuzamyn bydymy biesiadować i fajrować. Do juzaś, pyrsk.